A już gra...
Nagraj vloga teraz.
A już gra?
Tak, tak.
Słuchajcie, teraz mamy ciekawą ekspozycję w drodze do toalety.
Ale ona nagrywa przodem, no.
O, przodem, tak? I zapraszam, żebyście zobaczyli, co tam ciekawego mają po drodze do francuskiej toalety w Alpach Francuskich. Proszę, zapraszamy. Zapraszamy, tu jest toaleta. I tutaj proszę, co my tutaj mamy w drodze do toalety? Narty od najstarszych. Tu są informacje zawarte o co to za stare narty mamy. Może się cofnę, pokażę tylko ogólny zarys tego. Narty od najstarszych, czyli te są z 905 roku, drewniane. Idziemy dalej. Cały czas drewniane, to jest 905 rok. To są 930, różnica żadna. Więc idziemy dalej. Tu jest, te narty już są trochę nowocześniejsze. Ale nie wiem, czy są biegówki, czy zwykłe. A nie, cross country, tak, są biegówki. Ale nie wiem, czy to będzie dobrze widać. No nic, dobra. Tak, tutaj są biegóweczki. Od najstarszych z którego roku? Nie wiem, nie wiem, nie widać. Nie napisałem. Ale idźmy dalej. Tu są biegówki z lat 50. Proszę. Tutaj idziemy dalej. W drodze do toalety to wszystko jest oczywiście. Jak Francuzi potrafią umilić nam drogę do toalety. Przy okazji możemy się dokształcić, jak się rozwijało nasze narciarstwo biegowe, zjazdowe. No proszę, no pięknie, piękna ekspozycja. Te narty to są zjazdówki, to już są narty zjazdowe 940 roku i 35. No proszę zobaczyć, jakie buty mamy. Używane nie jak nasze teraz piękne butki. Więc tutaj dalej idziemy i oczywiście narty jakby następuje ewolucja tych butów coraz od tych takich najprostszych idziemy dalej. Są lata 40. Idziemy dalej, tu już są lata 50., 54 rok, zjazdówka narta. No same wiązania oczywiście się zmieniają. Na początku to może jest nieistotne. Aczkolwiek ja się na tym nie znam do końca, na tych nawiązaniach.
Nowocześniejsze. No, ekspozycja jest przepięknie zrobiona. Nie wiem, czy to kamera dokładnie ujmie. Tu idziemy, to lata 60. zjazdówki są. Widzimy ołóweczki zwykłe, nie jak teraz carvingi. Tutaj jest 61, cały czas drewniane. Coś niesamowitego w drodze do toalety. Bardzo mile jest zaskoczony, może się podedukować. Tu już lata 70., ale cały czas ołóweczki widzimy, cały czas ołóweczki, nic ciekawego tutaj nowego się nie wydarzyło. Widzimy dalej. Tutaj są jedne z pierwszych butów snowboardowych. Chyba tak, chyba mi się tak zdaje, nie wiem. Idźmy dalej. Tu już są buty Fischera, z którego roku 70. lata, cały czas narty ołóweczki, Austria. Tutaj jest starsze, też lata 70. Proszę zobaczyć, jakie tutaj mamy kijeczki już profilowane do zjazdu. No i tu już jest nowocześniejsza ekspozycja. Prawie współczesna to są, no nie współczesna, bo to jest lata no 2002, no to już są carvingi 2006. Są GS nart. No niesamowite, po prostu niesamowite, jak to Francuzi potrafili ogarnąć. No i to są jedne z pierwszych desek snowboardowych, z którego to jest 980, nie wiem, czy to jest Bartona, ale proszę, to są pierwsze deski snowboardowe, to był początek lata 80., różne kształty, podejrzewam, do różnych, tutaj już są taka nowocześniejsza deska, współczesna Salomona, no cały czas 80. lata, to nie wiem, też jakaś deska taka, a Monoski to jest, no oczywiście Monoski. No i tutaj mamy buty, taki przekrój od najstarszych do najnowszych, przejściówki tutaj, no i to ostatnie są langi, bardzo dobre buty. I tutaj mamy, co my tutaj mamy? Taka szeroka narta, ale to nie wiem, co to jest, to rodzaj tak jakby z 2000 roku, jak to się nazywa? Snowblade, to takie krótkie nartki po prostu, to są jakiś rodzaj snowboardu albo snowblade. No i przekroje kijków od początku drewniane, następnie aluminiowe, które do tej pory używamy, ale takie proste. Następnie to jest kijek. No i coraz I ostatni to karbonowy jakiś kij. Ogólnie muszę przyznać, że robi to duże wrażenie jak na zwykłą toaletę, jak można to zrobić ciekawie. Jeszcze bardziej zachęcić ludzi do zapoznania się z historią narciarstwa biegowego, alpejskiego i snowboardu, który początek miał w latach 60. Niesamowite po prostu, niesamowite. Pięknie. A za oknem oczywiście mamy śnieg wali. Tak nasz Francja przywitała. Trzy doliny. No pięknie. Jest oczywiście strój, można powiedzieć, prawie współczesnego narciarza. A tutaj restauracja, w której żeśmy jedli, bardzo dobre. Zupa gulaszowa. Polecamy. Za barem jest wszystko ładnie, pięknie. Tutaj są ludzie bardzo zadowoleni z dzisiejszego lunchu i z Bombardino. Zadowoleni?
A siedziałeś na toalecie?
Bardzo zadowoleni.
Z tą kamerą?
No.
Skończyła ci się rolka, taśma tam?
Robiłeś, Roman, robiłeś siusiu?
Hejo! Pozdrawiamy.
Karta się zablokowała, już nie skończyła?
Tutaj proszę powiedzieć, czy byliście zadowoleni z Bombardino?
Bardzo.
Dlaczego?
Gdyż zostaliśmy zbombardowani.
Tutaj główny szef zakładu, nie?
Śmietana była dobra.
I ktoś ci te 10 minut wyedytuje.
Prezes. No Łukasz!